Chciałbym w imieniu Podbeskidzkiej Solidarności przypomnieć, kim był Henryk Kenig na tych swoich polskich drogach właśnie z Solidarnością.
8 lutego 2023 roku w Bielsku-Białej odbył się pogrzeb świętej pamięci Henryka Keniga, przewodniczącego Podbeskidzkiej Solidarności w latach 1989-1992. Pogrzebowa msza święta odprawiona została w kościele pod wezwaniem Opatrzności Bożej. Postać zmarłego działacza Solidarności przypominali bielski radny Piotr Ryszka i były szef Podbeskidzkiej Solidarności Marcin Tyrna.
Z sercem przepełnionym żalem, ale i wdzięcznością staję w tym miejscu, by w bliskości Twojego doczesnego ciała w imieniu Rady Miasta, tych wszystkich, którzy ją przez cały czas tworzyli i tworzą dzisiaj, chcę Ci słów parę powiedzieć. I trzeba wrócić daleko do tyłu, do 1994 roku, kiedy to w czerwcu społeczność Bielska Białej powierzyła Ci funkcję radnego Rady Miasta. To jako rajca zdałeś się poznać jako ten, któremu blisko sercu są wszystkie sprawy tego miasta.
I trzeba wrócić do roku 1980, kiedy to właśnie po pielgrzymce Jana Pawła II, po tej prośbie, żeby Duch Święty zstąpił i odnowił oblicze tej ziemi, na to wezwanie, w tym duchu, także i ty, jak wielu z nas, stanęliśmy tam, gdzie było trzeba. I dzisiaj właśnie w tym miejscu żegnamy Cię jako historycznego, przede wszystkim historycznego człowieka Solidarności. Bo to ten Zasady. To wszystko, co wiąże się z tą nazwą, było wpisane także i w twoje życie. Myśmy byli razem w różnych momentach. Trudno jest opisać i mam nadzieję, że jeden z synów, który potrafi pięknie pisać historię Bielska-Białej, napisze także historię swojego taty, tą pogłębioną, bo wielu świadków jest tutaj. Czas przemija, życie się kończy, ale historia pozostaje. Heniu, pamiętam, to jest osobiste spotkanie ludzi pracy. Ja z Befamy, on z Bewelany, we wrześniu 1980 roku.
Pan jest łaskawy i miłosierny. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostych.
Wszystkim zgromadzonym tutaj serdecznie dziękujemy. Bóg zapłać. Zachowajcie naszego tatę w wdzięcznej pamięci.